Jak wiecie, widzowie, mamy aktualnie słaby okres dla skrzynek. Dla ludzi, którzy trzymali te skrzynki i liczyli na zarobek przez najbliższe miesiące, ze względu chociażby na to, że przychodzi major. No ale powiem wam szczerze, jak ja to widzę. Widzę to w pozytywnym znaczeniu, ponieważ dla nas, dla inwestorów, powinna być to teoretycznie okazja. Abstrahując oczywiście od tego, że naklejki rzeczywiście wyszły, ale totalnie są hejtowane przez community. Community nie akceptuje czegoś takiego. Ogromny potencjał był na fajne tło w Chinach, ale nie, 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 oni tego nie wykorzystali. Valve tego nie wykorzystało, dobra. No i drodzy widzowie, chciałem wam powiedzieć, że jeżeli weźmiemy sobie pod lupę chociażby skrzynkę Gallery Case, bo też się pytaliście, Bob, co z tym pasem, jak ty sądzisz, jak to wygląda na aktualny moment, po tych paru miesiącach, w sumie półtora miesiącu. Powiem wam szczerze, że wygląda ciekawie, ponieważ skrzynka dalej trzyma cenę trzy dziewięćdziesiąt pięć, mniej więcej się waha na te cztery złote. Jak zobaczymy sobie przez ostatni miesiąc, to góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół. Ciekawe to zjawisko tak ogólnie, ale jeszcze warte do dopowiedzenia chociażby są statystyki, które tutaj zostały przesłane przez nikogo innego jak Club na Discordzie z Market Forum, gdzie was serdecznie zapraszam. Często, gęsto możecie zobaczyć takie perełki, link oczywiście w opisie i możemy tu zaobserwować bardzo ważną statystykę, która powinna być dla nas interesująca. Z początku możemy zaobserwować dwieście ponad tysięcy, dwieście, sto siedemdziesiąt, sto pięćdziesiąt siedem, sto czterdzieści jeden, sto trzydzieści trzy tysiące sprzedanych skrzynek, a później nagle to sobie spada do sześćdziesięciu, siedemdziesięciu. Idąc dalej z miesiąca, a w zasadzie z dnia na dzień, jakiego miesiąca, jak to nawet miesięcy nie ma w grze, sobie spada, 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 aż dochodzimy do momentu mniej więcej czterdziestu do pięćdziesięciu paru tysięcy skrzynek sprzedanych na rynku Steam. No i ktoś się zaraz zapyta, bo no fajnie, wszystko fajnie, tylko po jaką cholerę nam te statystyki? Statystyki nam te pokazują nic innego, że już w grudniu mogliśmy zaobserwować poniżej czterdziestu, a nawet pięćdziesięciu ty-, pięćdziesięciu tysięcy no spokojnie, ale czterdziestu tysięcy i dalej jest cena prawie jednego euro, co jest bardzo ważne, bo jak sobie porównamy inne skrzynki z innych chociażby operacji lub też podobnych eventów, no bo w sumie to operacja, co teraz dostaliśmy, to raczej nie jest, to możemy zaobserwować, że dziennie się sprzedawało po dwadzieścia, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, tutaj możemy dojść do pułapu nawet w pewnym momencie koło, okej, no tu już dziewięć, bo wiecie, cena wystrzeliła, ale z początku ile? Te czterdzieści tysięcy, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, no i okej, dane z jednej skrzynki. Idziemy do Broken Fanga, gdzie tego chyba z tego co pamiętam było więcej. Jak sobie to przybliżymy, drodzy widzowie, tylko żeby tak każdy widział, okej, jeszcze to przybliżę, bo też wiem, że są ludzie ślepi jak ja, więc okej, zobaczcie, e, po sto tysięcy nawet tu było, jak sobie spadła na dwieście pięćdziesiąt, tylko tu jest jedno ale, ta skrzynka spadła na dwa złote szesnaście groszy i nagle mamy dwieście pięćdziesiąt tysięcy, trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy, sto dziesięć tysięcy. No a jak była po te trzy złote, no ogólnie powiem tak, tu jest też taki problem, że żadna z tych skrzynek nie trzymała aż tak mocno ceny z początku. Zobaczcie, w jakich się w ogóle Broken Fang ilościach sprzedawał, dużo większych, dwu, cztero, pięciokrotnie większych niżeli Gallery Case, co na razie wygląda dość fajnie dla skrzynki Gallery Case, tylko jest jeden wielki problem. My nie wiemy, ile ta skrzynka będzie dostępna w grze, my nie wiemy, kiedy będzie rotacja, my wiemy, że ten pas jest nielimitowany, ale nie wiemy, kiedy będą rotacje, bo zazwyczaj mam wrażenie, że każdy wychodzi z założenia, że okej, Pas nielimitowany, będziemy mieli rotację skinów, tylko pytanie kiedy? Digiel jest napisany w grze, za ile będzie rotacja, ale nie wiemy, za ile będzie rotacja, jeżeli chodzi o skrzyneczki, więc jest to dla nas dość nieciekawe. Pokazując jeszcze dalej, możemy tutaj dojść do skrzynki, ok, Broken Fang był, no to teraz zostaje nam Riptide, jakby nigdy nic. I tutaj sytuacja się również powtarza, że się sprzedawało w ilościach kilkadziesiąt tysięcy do nawet kilkuset, z uwzględnieniem, że była za dwa czterdzieści, nie za cztery złote. Więc jest to bardzo ciekawa sytuacja, gdzie możemy zaobserwować, patrzcie, bo tutaj skrzynka po cztery złote to się sprzedawała po dwadzieścia parę tysięcy. Więc z jednej strony możemy mówić, że rzeczywiście się sprzedaje w małych ilościach, porównując do innych, ale z drugiej strony musimy mieć z tyłu głowy, że ona jest droga jak na swoją cenę, co nie? Droga jest i w dużych ilościach się sprzedaje jak na swoją cenę, bo jeżeli weźmiemy inne skrzynki, porównamy chociażby z ceną powiedzmy tych czterech złotych, o zobaczcie, tu możemy powiedzieć o dwa osiemdziesiąt sześć, ok, cztery osiem, ok, co dwieście trzydzieści jeden tysięcy, no panie Shadowweb, coś, coś tu się stało, coś tu się stanęło się, później sobie spadło czterdzieści tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, znowu ten, no nie wiem, nie wiem, dajcie znać, co wy o tym sądzicie, bo według mnie z jednej strony rzeczywiście się sprzedaje w małych ilościach, ale z drugiej strony ta cena jest niepokojąca, że po takiej cenie potrafi się sprzedać w takich ilościach. Skoro po takiej cenie potrafi się sprzedać w takich ilościach, to po jakiej cenie będzie się sprzedawała, przepraszam, to po cenie dwóch złotych, trzech złotych, w jakich ilościach się będzie sprzedawała? To jest bardzo dobre pytanie. Takie jak z początku, coś, coś tutaj się ciekawego dzieje. Abstrahując rzeczywiście od tego, że niestety nie mamy magicznej kuli, która nam powie, że o, wywalają ją za dwa miesiące. No nie ma czegoś takiego. No nie ma, nie ma niestety, widzowie. Jak jeszcze oglądacie ten materiał, to możecie wesprzeć mój kanał, gdzie macie masę dodatkowych materiałów dla rank wspierających oraz bić na Discorda, gdzie możecie chociażby co wygrać dwadzieścia polskich złotych, jak będziecie zostawiać komentarze i łapki pod materiałami. Miłego dnia wam życzę, widzowie, trzymajcie się, no i cześć.